Każdego roku w gminie Suchy Las obchodzimy dzień jedenastego listopada, bardzo ważne święto dla nas, dla Polaków. W tym roku przypada sto druga rocznica odzyskania niepodległości. Świętujemy ją w sytuacji szczególnej, w sytuacji pandemii. To narzuciło pewne rygory również jeżeli chodzi o nasze spotkania, spotkania środowiskowe, spotkania, spotkania w miejscowościach gminy Suchy Las, ale nie zapomnieliśmy. Byliśmy wszędzie tam, gdzie co roku świętowaliśmy święto jedenastego listopada. Zostały złożone wiązanki w Golęczewie, w Biedrusku, w Suchym Lesie, spotkania w innych miejscowościach, msza, e, tradycyjnie msza święta za e, ojczyznę i pomyślność naszej gminy. E, proszę Państwa, sytuacja jest i trudna, i szczególna. Wymaga od nas e, szczególnych wyrzeczeń i ostrożności. Można powiedzieć, że w tym roku mieliśmy możliwość wykazania się nową formą patriotyzmu. Patriotyzmu, który polega na tym, że dbamy o siebie, dbamy o naszych bliskich i w ten sposób świętowaliśmy w gminie Suchy Las święto jedenastego listopada.